Cześć, witajcie. Dzisiaj Omoda E5, zapraszam. Samochód w wersji spalinowej jest już na kanale od ładnych kilku tygodni. Był to samochód prywatnego właściciela, tym razem Omoda w wersji elektrycznej, o czym informuje nas ten oto emblemat EV. Wizualnie niewiele różni się od spalinówki, później zobaczycie, że przednie części nadwozia jednak troszkę się różnią. I ciekaw jestem, czy podzielacie opinię, że samochody elektryczne jednak za kilka lat zdominują rynek motoryzacyjny, czy rynek mobilności ludzkiej, czy może jednak ludzie wrócą do samochodów spalinowych, jeżeli decydenci na to pozwolą. Pod maską w zasadzie nic nie widać. Wlew płynu do spryskiwaczy, zbiornik cieczy chłodzącej, czy zbiornik wyrównawczy cieczy chłodzącej. Siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, to co lubię, podobnie jak w wersji spalinowej, numer VIN umieszczony na masce. No a tutaj wszystko to już jest mocno zabudowane obudowami plastikowymi, które w dosyć łatwy sposób można zdemontować, no i zajrzeć, co tu się znajduje pod nimi. Pod nimi, jak widać, akumulator rozruchowy, silnik elektryczny, jednostka sterująca, wszystkie moduły, przewody wysokiego napięcia oznaczone na pomarańczowo. To od razu daje nam do myślenia, że mamy do czynienia z samochodem elektrycznym, gdyby ktoś jeszcze do tego momentu nie wiedział. Kufer o pojemności 300 litrów, oparcie składane 1/3, 2/3, lampka LEDowa. Tak oto umieszczona gaśnica, tak była przytwierdzona, nic tutaj nie dotykałem. Sztywna półka, pod tą półką spory organizer. O, łatka w sprayu. Proszę, jako ładna. Kilka krzaczurów, później informacja po angielsku. Jest to na wyposażeniu samochodu. Ciekawe, ile lat termin przydatności. Sprawdzę sobie później tak z czystej ciekawości. Spory ten organizer. Zajrzę, co tam pod nim. Pod nim delikatne wyżłobienie, ale zapasówka się tutaj nie zmieści. Podobnie jak w spalinówce, w tym miejscu również numer VIN, tym razem w formie naklejki. Klapa otwierana i zamykana elektrycznie, a jak zamykana elektrycznie, to konsumencki test Radka. Idealnie, tak na piątkę z plusem. Bardzo niewielki nacisk na moje ręce. Nawet w zachodnich samochodach ten nacisk jest zazwyczaj mocniejszy. Prezentowany egzemplarz jeździ na osiemnastkach, taki oto wzór alufelg, aerodynamiczne wypełnienie. Rozmiar ogumienia to 215/55 na 18, a marka ogumienia o dziwo to Kumho, a więc koreańskie opony na chińskim samochodzie. I to jest właśnie prezentowana dzisiaj Omoda E5. Bartek zrobi teraz takie ujęcie. Przednia część nadwozia Omody E5 i Omody 5, a więc spalinowej. Widać wyraźnie różnicę przedniej części nadwozia elektryka od spalinówki. Ciekaw jestem Waszych opinii, czy bardziej się skłaniacie w kierunku jednak spalinowej motoryzacji, czy już pomału myślicie o elektrykach. Doskonale wiecie, że ja jeżdżę samochodami spalinowymi na co dzień. Nie mam nic przeciwko motoryzacji elektrycznej czy elektromobilności, natomiast jestem zdecydowanym przeciwnikiem dyskryminacji motoryzacji spalinowej. Tutaj na słupku mamy cenę 170 tysięcy bez stówy za wersję premium, 61 kWh akumulator, 204 konie, Moc silnika elektrycznego. Z ciekawszych opcji wyposażenia to oczywiście system kamer 360 stopni, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, adaptacyjny tempomat, w pełni LEDowe oświetlenie, Android Auto CarPlay bezprzewodowy, bezkluczykowy dostęp. To są ciekawsze opcje wyposażenia. Samochód, wiadomo, jest bardzo bogato wyposażony. Taka jeszcze mała dygresja. Pytaliście ostatnio o bluzy i t-shirty STR testy. No to są na sklepie strip.pl, polecam. To jest XXL, wiecie, że mam 1,88 m. Nie jestem przesadnie obszerny, 90 kg wagi. Także jeżeli ktoś jest niższy, to może XL, jeżeli ktoś jest wyższy, no to XXL. Co kto lubi. T-shirty wypadają takie, że ja noszę t-shirt w rozmiarze XL. Grubość lakieru średnio około 120 mikrometrów, jak widać na dachu 116, a więc producent nie oszczędza na grubości powłoki lakierniczej. I w tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować grupie Lis. Salon wielu marek, m.in. Omoda Jaecoo, znajduje się aktualnie w Kaliszu. Niejedną recenzję u nich wykonywałem. Jeżeli chcesz odbyć jazdę próbną takim samochodem, no to wiesz, gdzie się udać. Autocentrum Lis, Kalisz Łódzka 71, Jaecoo, Omoda, wszystkie modele do Twojej dyspozycji. Drzwi otwierają się pod takim oto kątem, dosyć szeroko, bez problemu wepniesz foteliki Isofixy. Co ważne, zakrywają progi, a więc nie obrudzisz nogawek. No i do białego lakieru ładnie prezentują się te listwy. Samochód cały dookoła oplastikowany. Drzwi otwierają i zamykają się poprawnie. Zamki działają idealnie. Żadnej taniości, żadnego taniego, głuchego dźwięku. Ilość miejsca wystarczająca dla czterech nawet rosłych pasażerów. Materiały zgoła inne aniżeli wyobrażenie o kraju, z którego ten samochód pochodzi. Wszystko tu jest znakomicie miękkie. Mogę powiedzieć, że w wersji spalinowej było dobrze, ale w wersji elektrycznej moim zdaniem jest jeszcze lepiej, takie moje subiektywne odczucie. Wszystko naprawdę elegancko wykonane, świetnie spasowane, ładnie przeszyte, mięciutkie. Nie czuć tu absolutnie państwem środka. Wiecie, co mam na myśli. Wiele dóbr współczesnych, które pochodzi z tego kraju, wydziela niezbyt przyjemny zapach. To jeśli chodzi o Omodę, to wewnątrz absolutnie, pomimo tego, że samochód ma dopiero kilka dni, nie czuję żadnego nieprzyjemnego zapachu, wręcz przeciwnie, zapach, który jest we wnętrzu, przypomina mi luksusowe europejskie marki. W spalinówce, jeśli chodzi o boczek drzwi, nie było źle, tu jest jeszcze lepiej, jeszcze bardziej miękko, dobra faktura, wizualnie znakomity materiał, mięciutko, ładny dekor. Jak to wszystko będzie się sprawować po kilku latach, czy jak będzie wyglądać po kilku latach, na to pytanie nikt nie jest w stanie odpowiedzieć, ja również Wam tego nie odpowiem, natomiast na dzień dzisiejszy, gdy ten samochód jest nowy, to całość prezentuje się bardzo dobrze. Tak samo kierownica. Elegancko leży w dłoniach, ładnie przeszyta, tutaj spłaszczona. Nic tutaj nie jest tanie. Kierownica wielofunkcyjna i w tym miejscu gdzieniegdzie występuje piano black. Doskonale wiecie, że go nie lubię. W tym miejscu są ładne dekory, takie imitujące drewno. Fajnie, że nie jest to piano black. Ładowarka indukcyjna, dwa uchwyty na kubki. Tu kolejny schowek, wyłożony jakąś tam tkaniną. Pod podłokietnikiem lampka LEDowa, bardzo głęboki schowek.
Podłokietnik sam w sobie nie jest przesuwny, ale jest mięciutki. Fotel wygodny, dobre podparcie boczne, każdy znajdzie ergonomiczną pozycję. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, podobnie jak to miało miejsce w wersji spalinowej i podobnie jak w wersji spalinowej nagłośnienie firmy Sony. Co ważne, z tyłu nie oszczędzali. Boczek drzwi tak samo jak z przodu elegancko wykonany. Tu mięciutko, tu mięciutko, fajne przeszycia. Tu jest już niestety bardzo twardo. Tak samo jak z przodu. Butelka 0,3 litra mieści się bez problemu. Jeśli chodzi o miejsce na stopy, to nieco utrudnione wsuwanie stóp pod fotel kierowcy. Tu mogłoby być tego miejsca trochę więcej. Siedzi się tu wysoko. Podparcie ud przyzwoite, choć kanapa mogłaby być nieco dłuższa. Na wysokość nie wadzę głową 1,88 m po raz enty przypomnę. Podparcie tułowia, jeśli chodzi o oparcie tylnej kanapy, dobre. USB-A, USB-C, podgrzewane zewnętrzne siedziska tylnej kanapy. Zakres, jak widać, do regulacji jest. Tutaj nie ma półeczki, kratki nawiewu również się znajdują. Tutaj jest gazetownik. Podłoga praktycznie płaska, prawie że w ogóle nie zarysowany tunel środkowy. Na środku mogę usiąść, nie szoruję łysiną o podsufitkę, aczkolwiek ukształtowanie oparcia tylnej kanapy niezbyt wygodne, raczej miejsce dla dwóch pasażerów, a nie trzech. Ambientowe podświetlanie z przodu, z tyłu. Mamy dzień, kiepsko to widać. Bartku, pokaż na prawych drzwiach w tej chwili, czy na prawym boczku drzwi. Widać ładnie ten niebieski kolor. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubki. Ładna faktura tego oparcia tylnej kanapy. Isofiksy tylko z tyłu, z przodu isofiksów brak. Tunel środkowy jest szeroki. Nie przeszkadza to osobiście dla mojej postury. Może gdyby ktoś by był wyższy, może mu to delikatnie przeszkadzało. Jeszcze wspomnę, że podobnie jak w spalinówce, tu jest gniazdo do ładowania na przykład kamerki pokładowej. Głośność pracy dmuchawy. Na pierwszym stopniu dmuchawa praktycznie niesłyszalna. Słychać ją dopiero od trzeciego stopnia, na drugim stopniu również niesłyszalna. 10-stopniowy zakres i na 10. biegu duży huragan, no i spory hałas. Niestety, jak ktoś jest tradycjonalistą, to brak fizycznych przycisków do regulacji nastawów klimatyzacji. Wszystko regulujemy za pomocą ekranu dotykowego. Działa to dobrze, generalnie nie wiesza się, nie haczy. Czasami trzeba kliknąć dwa razy, ale większych zarzutów do tego układu nie mam. Klima dwustrefowa, co widać. Podgrzewana przednia szyba. Nie we wszystkich samochodach to się znajduje, a dla kogoś, kto nie ma garażu, to jest ważny dodatek. Ekrany są mega czytelne, zarówno ten centralny, jak i ten na wprost kierowcy. To wszystko jest bardzo czytelne, dobrze podświetlone i przekazuje kierowcy mnóstwo informacji. Jeśli chodzi o średnie zużycie energii, to producent podaje 16,8 kWh na 100 km. Według WLTP 402 km zasięg, 61 kWh, mówiłem, netto pojemność baterii trakcyjnej. Jak to jest w rzeczywistości, czas pokaże. Ja myślę, że jak WLTP podaje 400, no to realnie będzie można zrobić z 350 albo 300 z większymi prędkościami. Co ważne, w tym samochodzie jest pompa ciepła. Samochód występuje tylko w jednej specyfikacji, jeśli chodzi o wyposażenie. 170 tysięcy złotych, ta pompa nie wymaga żadnej dopłaty. Jest to bardzo ważne. Wszyscy ci, którzy jeżdżą samochodami elektrycznymi, a ja nie jeżdżę, ale wiem, że to jest ważne, to to potwierdzą.
Że pompa ciepła powoduje nam niższe zużycie energii przy korzystaniu z ogrzewania, no a nikt nie wyobraża sobie zimą z ogrzewania nie korzystać. Podobnie jak w spalinówce, jeżeli włączysz kierunkowskaz, to samochód na monitorze centralnym informuje Ciebie o tym, co dzieje się dookoła pojazdu. Jest to świetne rozwiązanie. Tak samo świetny system kamer, jak mówi producent, 540 stopni. No powiedzmy, że jest to może troszkę marketing, ale te kamery dookoła pojazdu robią super robotę, pokażemy to na pewno później. Super head-up, nie wiem, czy to przeniesie kamera, ale head-up w tym samochodzie jest naprawdę super. Zresztą jak na razie dla mnie wszystko tu jest super i znów pewnie dostanę po głowie od wszystkich tych, którzy krytykują chińską motoryzację. Ja nie wiem, co to jest chińska motoryzacja, tak jak każdy z nas, bo te samochody dopiero od niedawna są na naszym rynku i to, co mówiłem wcześniej, nie jestem w stanie nic powiedzieć na temat ich trwałości po kilku latach czy po dużych przebiegach. Tego nie wiem, natomiast jako nowe to te samochody prezentują się świetnie i europejska, japońska, koreańska konkurencja już może się bać. Niestety, powiem to jako ktoś, kto na co dzień jeździ samochodami niemieckimi, francuskimi, koreańskimi i japońskimi. Dzisiaj mamy sobotę, samochód został zarejestrowany w czwartek. Jestem pierwszym, który może nim jeździć i w tym miejscu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję firmie Autocentrum Lis Kalisz za to, że mogę znów być pierwszy. 39 km aktualnie łączny przebieg, z czego my już pokonaliśmy ponad 10. Naładowanie baterii 69%, gdy go otrzymaliśmy do recenzji miał 71%, ale wiadomo, jak to recenzja rządzi się swoimi prawami. Samochód długo w użyciu, około 2 godzin na salonie żeśmy go prezentowali. W tej chwili jazda próbna. Jak to będzie realnie zasięgiem? Na to pytanie na razie nie odpowiem, to czas pokaże. W tej chwili 69%, 259 km realnego zasięgu. Jeżeli tak by było, jak pokazuje nam komputer pokładowy, to są bardzo dobre wskazania, czego chcieć więcej od samochodów elektrycznych. Wiadomo, jak to samochód elektryczny, pewne mankamenty czy minusy jazdy elektrykiem występują, a mianowicie czas ładowania, długość ładowania na szybkich ładowarkach, droga energia elektryczna. To są takie minusy, które jeszcze trzeba będzie w przyszłości wyeliminować, a z racji tego, że napęd jest mega sprawny, bo sprawność samochodów elektrycznych jest gigantyczna w porównaniu ze spalinowymi, to ja uważam, jeżdżąc na co dzień samochodem spalinowym, że jednak elektromobilność wyprzedza kilka, kilkanaście lat konwencjonalną motoryzację. Możecie się z tym zgodzić albo nie, czas pokaże. I oboje z Bartkiem uważamy, że samochodami elektrycznymi jeździ się lepiej niż spalinowymi. Ponad 400 recenzji na kanale, gdzieś 10% to samochody elektryczne. Na co dzień jeździmy spalinówkami, bo one są po prostu łatwiejsze i wygodniejsze w eksploatacji. Czas tankowania to minuta, jedziesz dalej. Nie mamy też prądu, bo cały nasz prąd z fotowoltaiki zjada pompa ciepła, ale uważamy, że samochody elektryczne mimo wszystko są lepsze, łatwiejsze i prostsze w eksploatacji, jeśli chodzi o samą jazdę, aniżeli samochody spalinowe. No i jeszcze jedna rzecz. Kiedyś spalinówki przejeżdżały 200-300 tysięcy kilometrów, nic się w nich nie działo, dopiero jak miały pół miliona, stawały się skarbonkami, a dzisiaj spalinówki niestety są tak kiepskiej jakości, że już po 100-150 tysiącach kilometrów wymagają wielu ingerencji mechaników. Te ingerencje mechaników są gigantycznie drogie, a w samochodach elektrycznych póki co tych części, które mogą się zepsuć, jest o wiele, wiele, wiele mniej. Podobnie jak w wersji spalinowej, w elektrycznej również mamy kilka trybów jazdy do wyboru.
Trip normal. Trip sport.
Trip Eco.
Cały czas jeździmy w normalu, bo jak mówi pani Iko, powoduje, że ten samochód jest strasznie otępiały. Sport niekoniecznie w mieście, pokażemy to później na SC. Grafiki były dosyć ładne, wszystko to jest ładnie zrobione, brakuje tylko jeszcze informacji głosowych po polsku, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. W menu klimatyzacji jest również menu foteli, jak widać, wentylowane, podgrzewane, także wyposażenie tego samochodu jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjazne względem podróżujących. Menu jest mocno rozbudowane, niektóre kafelki mnie zastanawiają. Tryb scenariusza, czyżby to była informacja dla filmowców z Hollywood, a być może z Bollywood. Już to sprawdzam. O, tryb odświeżania, tryb kempingowy. No dobra, nie lubię karawaningu, ale tryb kempingowy sprawdzimy. Włącz. Pojazd musi mieć włączony zakres P. Widzicie, żeby się bawić jednak menu, muszę być na parkingu. No i to jest słuszne rozwiązanie. Żebym się nie rozpraszał w trakcie jazdy, muszę być w trybie P. Tryb odświeżania. Spróbuję w takim razie włączyć tryb odświeżania. Włącz. Tryb odświeżania został włączony. Pewnie samochód odświeża mi powietrze albo czyści powietrze w kabinie. Tak to sobie myślę. Ale później sprawdzę jeszcze tryb kempingowy. Przed chwilą było widać, że trybu kempingowego nie da się włączyć w trakcie jazdy i zresztą słusznie. Ale menu trybu kempingowego w trakcie jazdy można sobie wybrać i podejrzeć, co tam się znajduje. Samochód ma wielu asystentów, m.in. asystent pasa ruchu, który nie interweniuje przesadnie mocno. Delikatnie odbija samochód od linii. Widzicie tu wyraźnie namalowaną linię na jezdni. Lekka kontra, powrót na środek mojego pasa. Nie była to interwencja przesadnie nadgorliwa. Tablet nieco wystaje, ale jest dobrze wkomponowany w deskę rozdzielczą. Wielokrotnie to mówię, że tabletoza mi nie przeszkadza. Tak samo jest w tym przypadku i jest on przytwierdzony solidnie, nic tu nie trzeszczy, a jak wiadomo, nikt normalny tak nie szarpie ekranu jak ja w tym momencie. I często prosicie w komentarzach, żebym się odnosił do możliwości holowania przyczepy. Ten samochód może holować przyczepę o masie 750 kg hamowaną. Producent nie podaje w swoich danych katalogowych, czy ten samochód może holować przyczepę niehamowaną. Takiej informacji nie było. Jeśli chodzi o nacisk na hak, to 75 kg, a więc jak masz bagażnik rowerowy, to spokojnie 3 rowery na tym bagażniku możesz sobie transportować. Przed nami SK, a więc pokaz dynamiki na razie w trybie normal, tym razem Omoda E5, a więc elektryk koncernu Chery. Ale to się zbiera, jasny gwint, jak każdy elektryk. Fenomenalnie. No, w okamgnieniu 120. Chciałoby się znacznie, znacznie więcej, no ale tu jest SK, niestety więcej nie mogę. Dynamika, jak w zdecydowanej większości elektryków, po prostu pocisk. Wciskasz gaz i samochód się katapultuje. Producent podaje 7,6, pierwsza setka na liczniku. Subiektywnie powiem, że ten samochód miał lepszą zbiórkę. A czy jest głośny, to spójrzcie na sonometr.
Średnio około 69 dB. Powiem, że nie jest przesadnie głośny, aczkolwiek wyraźnie słyszę powietrze opływające samochód. Wiadomo, spalinowego silnika nie słyszę, bo go nie ma. Opon toczących się po jezdni również nie słyszę. 120. Wycieraczki dobrze oczyszczają szybę, nie odrywają się przy 120. Spryskiwacze również działają poprawnie, więc wszystkie szczegóły, które możemy sprawdzić z konsumenckiego punktu widzenia, sprawdzamy. Żadnych zastrzeżeń do układu oczyszczania przedniej szyby. W dzisiaj prezentowanym elektryku stuwa na liczniku 96, 97 na smartfonie, 3 km na godzinę przekłamanie. Bardzo dobra wartość. Drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie sport.
Trip Sport.
Ciekaw jestem, czy samochód będzie bardziej dynamiczny. On jest szalenie dynamiczny w normalu. Czy w sporcie jest lepiej? Już sprawdzam. No powiem, że nie czuję zbyt dużej różnicy. Samochód jest szalenie dynamiczny w normalu i w sporcie jest podobnie. Przed nami dziury, tym razem Omoda w wersji elektrycznej. Powiem, że zawieszenie pracuje cicho, a nawet bardzo cicho. Dobrze tłumi i nastawy raczej komfortowe. Podobnie jak w niektórych innych samochodach, jadąc po jezdni normalnej, wydawałoby się, że ten samochód jest dosyć sztywny. Nie, jadąc po dziurach mogę powiedzieć, że jest raczej nastawiony na komfort. Doskonały system kamer, świetna jakość, linie nałożone na ekran może stanowić wzór dla wielu innych droższych samochodów. No i jadąc po dziurach, nic nie żyje własnym życiem, a jedziemy dosyć szybko, dziury są naprawdę spore, wnętrze spasowane bardzo dobrze, nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Podobnie jak w spalinowej odmianie Omody, w elektrycznej również można za pomocą tych przycisków tutaj na tym ekranie ściszyć sobie te gongi. Niestety nie idzie ich wyciszyć do zera, ale bardzo mocno na szczęście można je przyciszyć. No i wtedy jazda od razu staje się bardziej przyjemna. Kilka słów tytułem podsumowania. Praktycznie słabych punktów brak. Jedyne co zauważyłem, to mało miejsca na stopy, jeśli chodzi o wsuwanie stóp pod fotel kierowcy. Jeżeli masz grube stopy, to możesz mieć z tym problem. Poza tym żadnych najmniejszych problemów. Świetnie wykonany, spasowany i fenomenalnie wyposażony samochód. Czego chcieć więcej? Zużycie energii z mojej jazdy 17,2 kWh na 100 km. Realnie pewnie z 350 km da się zrobić. Oczywiście, jeżeli jedziesz autostradą, to znacznie, znacznie mniej. Pompa ciepła jest, full LEDy są, head-up jest, wszystko na pokładzie. Dziękuję Autocentrum Lis za to, że mogłem wykonać tę recenzję. Jeżeli chcesz się tym samochodem przejechać, to wiesz, gdzie się udać. Samochód naprawdę nie ma słabych punktów. Konkurencja europejska, japońska i koreańska pewnie drży. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.